Katastrofa ekologiczna Odry odsłoniła nie tylko martwe ryby. Jasno i wyraźnie widać, kto i w jaki sposób angażował się w ratowanie rzeki. Burmistrz Krosna Odrzańskiego dziękuje wszystkim, którzy nie czekając na oficjalne wezwanie do pomocy, rzucili wszystko, by ratować naszą rzekę. Ma to na myśli wędkarzy, Społeczną Straż Rybacką, członków P Z W Okręgu Zielona Góra, przedstawicieli lokalnych organizacji, w tym Stowarzyszenia pięćset piętnasty kilometr Odry, strażnikom miejskim, strażakom ochotnikom, pracownikom Urzędu Miasta i Starostwa Powiatowego i wszystkim mieszkańcom naszej gminy.
Przede wszystkim tym działaczom, którzy byli na pierwszej linii frontu. P Z W, Społeczna Straż Rybacka, yy, idźmy dalej. Kto jeszcze był? Straż Miejska, Ochotnicza Straż Pożarna, yy, organizacje pozarządowe.
Organizacje pozarządowe
No właśnie, bo przypominaliśmy sobie, żeby nikogo naprawdę nie pominąć.
i zwykli pracownicy Wód Polskich.
Zwykli, zwykli pracownicy Wód Polskich, ale także Wojsko Polskie, Powiatowa Straż Pożarna Państwowa nasza. To byli ludzie, którzy ruszyli nad Odrę i ją tak wysprzątali, że dzisiaj mamy rzekę bez płynących martwych ryb.
Burmistrz składa podziękowania również Państwowej Straży Pożarnej i Wojsku Polskiemu oraz Wojskom Obrony Terytorialnej za wsparcie tych działań. Samorządy stanęły na wysokości zadania, także ten wojewódzki. W połowie sierpnia każda para rękawic, każdy podbierak były na wagę złota. I właśnie to trafiło do organizacji ratujących rzekę. Zarząd województwa przekazał na zakup sprzętu sto tysięcy złotych.
Zarząd Województwa Lubuskiego dwunastego sierpnia, czyli niezwłocznie, jak tylko dowiedzieliśmy się o tym, co się dzieje naprawdę na Odrze, o wielkiej klęsce ekologicznej, Zarząd Województwa natychmiast skierował niezbędne środki finansowe na wsparcie Związku Wędkarskiego i w, tym pier-, w tej pierwszej decyzji przeznaczyliśmy sto tysięcy złotych.
Nie sposób dzisiaj wymienić wszystkich, którzy nam pomagali, bo to nie tylko y, strażnicy Społecznej Straży Rybackiej, to nie tylko y, O S P, ale wielu wolontariuszy bezimiennych. Im też chcemy bardzo serdecznie podziękować.
Powiat krośnieński jest jednym z samorządów, który najbardziej odczuł skutki odrzańskiej katastrofy i który mocno zaangażował się w działania związane z oczyszczaniem rzeki.
Na terenie powiatu krośnieńskiego znajduje się czterdziestokilometrowy odcinek Odry. Bardzo duży obszar do monitorowania i do naprawiania. Pani Marszałek, bardzo dziękuję za ten sprzęt, który samorząd województwa lubuskiego przekazał dla Społecznej Straży Rybackiej.
Odpowiedzi na wiele pytań mogą dać kontrole poselskie i instytucji odpowiedzialnych za stan Odry, zarówno na szczeblu krajowym, jak i wojewódzkim.
Mieliśmy naprawdę ważne rozmowy. Czekamy także, aż te Dokumenty do nas płyną, bo niestety najmniej informacji uzyskaliśmy w Urzędzie Wojewódzkim. Natomiast obraz niestety wyłania się bardzo ponury z tych naszych kontroli.
Dodajmy, że w ubiegły piątek Katowicki Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska przyznał oficjalnie: jedenastego sierpnia w wodach zasilających Odrę kanału Gliwickiego stwierdzono czterokrotnie przekroczone stężenie rtęci. Według oświadczenia inspektoratu w kolejnych powtarzanych na obecność rtęci badaniach nie stwierdzono więcej ponadnormatywnej jej obecności w wodach kanału.